No, zrób sobie jakiś storyline. Miej jakiś progres postaci w trakcie. Może chcesz awans, może nie wiem. <laughs> Może chcesz...
W końcu przyjdzie szef.
Może chcesz mieć, może chcesz się spotkać z Hugoliną, chcesz mieć randkę z Hugoliną. Chcesz, żeby cię, żeby cię jak wirusa komputerowego do komputera wszczepili, żebyś mógł być z Hugoliną. Poszukujesz informatyka, który mógł to zrobić. To jest twoja świadomość, że Hugo Tropikalna Wyspa dwa. Możesz dzwonić w międzyczasie do ludzi.
Rozpocząłem nagrywanie?
Nie pamiętam.
Ja pierdolę. Ciężko być youtuberem.
Nie jest polska gra.
No i to zrobi Jacob.
Każda, każdy mini gra inny team.
No. Teraz mówię sobie.
Dobra, potem to obejrzymy, kurwa. Czemu teraz ogląda? To ustaw ziomek ten.
No, włączyłem. Jednak.
I leci cały czas?
Mhm.
<laughs> No to klaskaj.
Nie mam rąk, by klaskać.
No nie, stary, to było co...
Było.
No nie wiem, kurwa. <laughs> Musiałeś coś tam zmieszać.
E. Już patrz po w ogóle.
Co?
Tam jest napisane. Ile ma procent?
Dobra, dawaj to. Człowieku, to jest start, kurwa.
Dzień dobry.
Co ty robisz, człowieku? Ogarnij się, stary. Ile razy mam się budzić do pracy? Jesteś w tym stanie zawsze ustawiony. Zaczyna się program, stary. Co się dzieje, stary? Czy chcesz prowadzić to Hugo, czy nie?
No. Chcę.
Czy ja jestem królem Polsatu, czy nie?
Królu, przepraszam. Wczoraj siedziałem do drugiej w nocy. Szukałem w książkach.
Ale do drugiej, ale stary, w ogóle o czym ty do mnie mówisz? Ja spałem dwie godziny dziennie, jak byłem w twoim wieku.
Ja, ja ci...
Śpiałem dwie godziny dziennie i to, w, i to wcale nie pod rząd, tylko robiłem sobie, yy, robiłem sobie drzemki minutowe w ciągu dnia po prostu i się to składało w sumie na to, no.
Królu, ja szukałem informacji.
I zamykałem oczy i wtedy było.
Królu, ja szukałem informacji, ja czytałem książki informatyczne i o cyberprzestępczości. W drugiej w nocy.
No słucham, słucham. No jakiej, po, po co ci w ogóle taka wiedza? Jesteś prezenterem Hugo, kurwa.
Królu, telewidzowie czekają. Nie możemy teraz o tym rozmawiać.
Dobrze, jesteśmy na wizji.
Jesteśmy na wizji.
To musiała być dziwna konwersacja do słuchania, więc naprawdę, już nie chcę robić tak przy wszystkich, przy, przy dzieciach. Dzieci cię oglądają. Weź się w garść.
Królu, przepraszam. Już musimy zacząć program.
Dobrze, zaczynamy. Do widzenia, będę obserwował z boku.
trzy, dwa, jeden. Zapomnijcie o wszystkim, co było. Nastawcie się na wszystko, co będzie. dwudziestego drugiego sierpnia, niedziela, godzina siedemnasta, a to oznacza, że Hugo wraca do Polsatu.
Hugo! Tropikalna Wyspa dwa.
Dzieci, dorośli, starzy, młodzi. Wszyscy jak siedzicie przed telewizorami. Jakiego telewizora byście nie mieli? Siemens, L G. Gdzie byście nie mieszkali? Na wsi, w mieście, gdzieś po środku. Wszystkich was zapraszam na dzisiejsze Hugo gry. Oczywiście jak zawsze mamy sześć gier do wyboru. Oczywiście dwa poziomy trudności. Łatwy, trudny. Możemy też zmienić kontroler, klawiatura, joystick. To nie ma znaczenia, zawsze gracie na telefonach. Rozdzielczość ekranu, niska, wysoka, to też nie ma znaczenia, bo to wy ustawiacie swoje telewizory jak chcecie. Sprawdźmy rekordy z tamtego tygodnia. Przypomnijmy, że to był początek sezonu, więc mamy nasze domyślne wartości, które wpisuje nasz informatyk z Bielsko-Białej. No to co? Puszczamy nasze wodze linii
Dryń, dryń.
i galopujemy do naszych telewidzów. Halo, pierwszy telewidzu.
Dryń.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry. Jak masz na imię?
Mm, jestem Żuk Błażej.
Żuk Błażej. Dzień dobry.
Błażej Żuk.
Błażeju Żuku. Ile masz lat i skąd do nas dzwonisz?
Mm, mam Cztery miesiące, co się w latach żuków liczy na siedemdziesiąt cztery lata.
Mhm. Dobra. Powiedz mi, czym się zajmujesz na co dzień?
Na co dzień e, wącham mm, kiełki i mm, robię dziury w drewnie.
Cudowne zajęcie. A jak drewno, to oczywiście ja ci wybieram grę.
Mahjong
Mahjong, mahjong drewniany, drewno, mahjong, mahjong, drewno. Żuku, co ty na to?
Mm, jak na lato.
Świetnie. Mahjong time.
Mm, co to jest za małpa?
Ha.
Witaj, Hugo, sam na mojej plaży.
Ta małpa pochodzi z Bali.
To dla mnie zaszczyt gościć cię tutaj. Minęło sporo czasu, odkąd widziałem tu kogoś obcego.
Proszę cię, Żuku. Ta małpa jest z rodziny
Zanim pójdziesz dalej, musisz zagrać ze mną w Mahjonga.
Homo sapiens sapiens. Ona żyje na Bali.
Przegrasz, zapłacisz głową.
Na świecie jest tylko trzy tysiące osobników.
E, czy, czy mogę się dowiedzieć, o co, co to są za zasady, o co chodzi? Właściwie nie rozumiem.
Jasne. Mahjong to taka gra, w której wolne kafelki z takim samym obrazkiem musisz łączyć ze sobą. Możesz łączyć tylko te kafelki, które nie są przyciśnięte przez inny kafelek. Oraz te, które są na zewnątrz całej planszy.
Mm, nie wiem, czy rozumiem, ale spróbujmy.
W razie co pamiętaj, Żuku, że mogę ci podpowiedzieć, a pamiętaj, że podpowiedź w całym twoim telefonie jest tylko jedna.
Proszę o nie, o nic nie proszę.
Brawa, mamy, mamy pierwsze sto czterdzieści dwa punkty.
Jestem samodzielny. Mm, mogę mieć pytanie.
Tak.
Ym, co tam... Coś, co, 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 co pan w ogóle zajada? Bo słyszę, że hmm, chyba coś przysmakowego.
Pożeram właśnie małe kostki sera żółtego Gouda.
Mm, brzmi wybornie. Ja obecnie jem sobie, zjadam sobie piąty listek z pięciolistnych koniczyn.
Wow! Nie wiedziałem, że są pięciolistne kończyny. Myślałem, że tylko do czterech rosną.
No, a dlaczego? Bo żuk Błażej zjada piąty.
No, Błażeju.
Eee. A czasem jestem zbyt głodny i nawet zjem dwa. Czyli najczęściej jestem zbyt głodny i zjadam te dwa.
Wow, Błażeju. Hm. Powiem ci, Błażeju, że na razie
Dobrze mi idzie, tak?
dobrze ci idzie, ale pamiętaj, że zbliżasz się do, mi- do limitu czterech minut.
Co? Zobacz Ej, nie wiedziałem, że jest taki limit.
Może te dwa.
Mm.
Pamiętaj, że za każdą podpowiedź, która ci właśnie wyświetliła, płacisz dwudziestoma sekundami.
To nie, żuki nie mają, nie zarabiają pieniędzy. Trafię na, trafię na żukową ulicę, co ja zrobię?
Błażeju, Błażeju, dwadzieścia sekund z twojego limitu czasu, czyli masz czas tylko do trzy czterdzieści, żeby zdobyć jeszcze sto trzydzieści punktów. To naprawdę niewiele czasu.
Jakby to, jakby do tego podejść.
Błażeju, masz jeszcze pół minuty.
Mogę prosić o pomoc, o, o, o zapowiedzenie?
Odpowiedzenie?
Tak.
Zasada numer jeden w tej grze, pamiętaj. Łączysz dwa obrazki.
Ja wiem, co robię, ale nie wiem, co z czym. <clears throat>
Co z czym?
A może wybierz te dwa klocki?
No co z czym? O. O.
No, kolejna podpowiedź to kolejne dwadzieścia sekund.
O nie.
Przepraszamy, ale to koniec twojej rozgrywki.
O! Co? Co?
Błażeju, za długo gadałeś, za mało grałeś.
Co?
Do widzenia, żegnamy. Pamiętajcie, dzieci. Pamiętajcie, dzieci, dzieci. Pamiętajcie, dzieci, dorośli, wszyscy, którzy dzwonicie. Czas jest ważny w każdej grze. Tutaj na przykład mieliśmy ogranicznik czasu, ale powiedzmy, powiedzmy na przykład w grze Hugo na strusiu, na strusiu, Hugo, Hugo na strusiu, tam na przykład twoim czasem jest czas, w którym struś dobiega do przeszkody. Jeżeli w tym czasie nie skręcicie w prawo lub w lewo, żeby ominąć przeszkodę, wasz czas też się skończy. Tak jak czas żuka Błażeja. Także zapraszam teraz drugiego gracza na linii.
Dryń, dryń.
Halo, dzień dobry. Halo? No i rozłączył się.
Ale...
O. Widzicie. Dzieci, tu też czas jest ważny. Szybko. Czas to pieniądz, pamiętajcie.
Dryń, dryń.
Odbieramy kolejny telefon. Halo.
Halo?
Halo, dzień dobry. Jak ci na imię?
Mm, to nieistotne.
Czym się zajmujesz na co dzień?
Na co dzień oglądam program Hugo Tropikalna Przygoda.
Mhm. A.
Jest to jedyna rzecz, którą praktycznie moje życie się obraca. Wszystkich znajomych, wszystkie zajęcia w ciągu tygodnia ustawiam tak, żeby zawsze mieć czas na Hugo w niedzielę.
Mhm. A teraz powiedz nam, powiedz nam, czy ile masz lat na przykład? Na przykład powiedz nam, ile masz lat?
Mm, mogę powiedzieć, że mam Nie więcej niż czterdzieści cztery i nie mniej niż czterdzieści.
Czyli mamy dziś na linii czterdziestolatka. Proszę sobie...
Tego nie powiedziałem.
Proszę sobie wybrać grę. Ale ja to powiedziałem.
Mm, wybieram...
Mhm. Jak widzicie, czas jest ważny. Za długi wybór. Mógłbym teraz obciąć już...
Mm,
Mm, mógłbym obciąć wybór, ale dam jeszcze jedną szansę.
wybieram... Mm, yy, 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 kolejkę jokeja, jazdę na kółkach po prawej.
Mhm. No i proszę bardzo. Zdążył w ostatniej chwili. Głośna jazda. Heja.
Hugo, czas już rusza, żeby uwolnić Hugolinę.
Proszę bardzo.
Nie możesz się pomylić ani raz.
Palce na numerki na twoim telefonie.
Uważaj na małpy.
Żebyś nie miał tarczowych.
Nie pozwól im wejść do twojego wagonika.
I żebyś nie miał wspomnień nowych.
Ale ja nie mam takiej tarczy. Mogę... Będę panu mówił, które naciskać.
O tak, Scylla jest okropnie niebezpieczna.
Proszę bardzo.
Dobrze.
Pamiętaj o opóźnieniu zero przecinek cztery sekundy.
Jezus, jak to zapamiętać? Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. E, prawo. E, prawo. E, <laughs> no nie ma prawo.
O, przepraszam.
Lewo, dół, dół, dół!
O.
Nie rozumiem, czemu pan nie nacisnął? Jak mówię, nacisnąłem dół.
Proszę się ze mną nie kłócić w trakcie rozgrywki, tylko mówić przyciski. Wtedy będę słyszał przyciski, a nie kłótnie.
E,
Czy twój telefon jest na korbkę?
no nie, to całe życie czekam. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. Jezus. E, prawo. Lewo. Prawo. Lewo. Dół! Dół! Lewo, lewo. Prawo. Dół, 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 dół.
No, proszę pana.
Nie, mówię cztery razy dół. Nie rozumiem.
Jak mówiłem, każda gra to czas.
To już absolutnie ostatnia szansa.
Jeśli pan mówi, że w prawo, czas powrotu do środka jest bardzo ważny przy przycholeniu.
Lewo, lewo, prawo, lewo. Dół, dół, dół. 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 Lewo, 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 lewo. Jezus. Dół, dół. Dół, dół. Dół. Prawo. O nie, o nie, o nie, co mi przypomina. Jezus, dół.
Proszę się skupić.
Panie, lewo, lewo.
A, O, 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 o.
No. Mówiłem, proszę pana, proszę pamiętać o opóźnieniu zero przecinek sześć sekundy.
Jak myślisz, ile razy oberwałem spadając po tych kamieniach, co?
Proszę pana, proszę. Nie mogę, to nie może być koniec.
O rany, jestem przegrany.
Ha.
Czekałem pięć lat na tą okazję, pięć lat dzwoniłem do państwa co tydzień w tydzień, zawsze każdą niedzielę. Nie dostałem się przez pięć lat, straciłem na to wszystkie rachunki, jestem też na ulicy, jest koniec, nie może, nie może być koniec.
Dobrze.
Oglądałem, muszę zobaczyć Hugolinę, chociaż raz.
Cholera jasna. Szef mnie zabije. Dzisiaj rano się spóźniłem, proszę pana. A teraz ulegam. Ulegam widzowi, bo jestem dobrym pracownikiem Polsatu oraz jeśli ktoś miał informację, jak pisać wirusy na komputera, proszę o informację przesłanie nam na maila na hugo małpa polsat kropka p l.
Boże.
Ale proszę pana, minus jest jeden. To ja wybieram grę.
Dobrze. Ale czy dobrze słyszałem, że pan powiedział wirus?
Teraz spoko, tylko tu można przejść przez rzekę, ale musisz najpierw pokonać te podstępne małpiszony, a to nie będzie łatwe.
Ciii. Proszę się skupić na grze. Proszę mnie nie dewastować.
Trzymaj mocno oręż i walcz z nimi.
Wirus i Hugo brzmi znajomo w mojej głowie.
Uważaj na krokodyle i piranie, które skaczą
Coś, coś się we mnie budzi.
Pan mnie dewastuje.
z rzeki. Musisz być zwinny i szybki.
Dobrze. Spróbuję o tym nie myśleć. Cicho, cicho, nie myśl o tym. Nie, nie myśl o tych rzeczach. To już było za tobą.
Ach.
Jesteś przyklejony?
Ach.
Ruszaj się!
O, nie. Uderz małpę. Uderz małpę.
Chcesz pogadać z krokodylami?
Uderz małpę. O!
Wejdź się w garść!
O, o.
To im da do myślenia.
Uderz małpę. Jak wtedy.
Dawaj jeszcze!
Musisz spojrzeć, zobaczyć Hugolinę. Dasz radę.
No proszę pana, idzie panu całkiem nieźle, aczkolwiek nie wiem, czy pan wygra.
Top dziesiątkę!
Na pewno wygram. Mam wysokie I Q. Wygramy.
Proszę pana, dzwonili do nas już z mensy. Dzwonili do nas z ochrony stadionu.
Da do myślenia. Dawaj jeszcze!
Dzwonili do nas ze sklepów A B C. Żaden nie dał rady tej grze.
Prosto w środek! Jeszcze
Więc proszę pana, nowa gra.
Nie wiem czemu, ale
Proszę pana, w kliku jeszcze nie było artykułów o tej grze.
powiem panu, że takie wspomnienia, Klik i Hugo i w ogóle musi pan powiedzieć, że pięć lat temu czy ja wygrałem?
To proste jak bułka z masłem. Małpi rozum mnie nie pokonał.
A gdzie, a gdzie jest Hugolina?
Tak.
Nie rozumiem.
Proszę pana.
Gra dodatkowa.
Proszę pana, ja chciałem zobaczyć Hugoliny, co, nie rozumiem, co się stało.
Nie, powiedział pan, że dzwonił do nas pan dwa lata. Powiedział pan, że, że chce pan zagrać.
Pięć lat dzwonię nawet.
Nie powiedział pan, że chce pan dojść do Hugoliny. Proszę pana imię. Nieistotne.
Nie, nie, nie może być. Nie. To jest moje całe życie, proszę pana. Wyszedłem ze śpiączki pięć lat temu. Jedyne co pamiętałem, to jest Hugo i wirus.
Wyczucie równowagi i dużo siły.
Proszę pana, jedyne co ja pamiętam po weekendzie to jest wódka i papieros.
Aż tyle potrzebujesz w tej grze. Uważaj, żebyś nie skończył w rzece.
Do widzenia. Żegnamy państwa na dzisiaj, dwudziestego drugiego sierpnia. Hugo, Wirus i Hugolina. Do widzenia.
Teraz napisy. No. Yy, widzę, że się, że się spisałeś. Widzę, że się spisałeś. Mm. Oglądałem się tam z boku. Ja jestem królem Polsatu, nie wiem, czy pamiętasz. I w ogóle nie wiem, co, się, co ty mówiłeś o tych wirusach, ale nagle oglądalność tam wzrosła o piętnaście osób.
Wiedziałem, że ktoś mnie zdewastował.
Myślę, że nie wiem, nie za bardzo, myślę, że to jest trochę niezdrowe, to co robisz, myślę, że musisz odpoczywać troszeczkę częściej, wiesz, musisz troszeczkę separować pracę od...
Szefie, proszę, proszę o urlop.
No, bez przesady, no, jakby
Szefie, ja żądam urlopu na żądanie.
urlop na żądanie.
Żądam urlopu na żądanie.
Pod jednym warunkiem, że weźmie pan ze sobą kamerę i wpuści pan nas do swojego domu. I to mam, mam nawet na to, jeszcze tego nie było nigdy w telewizji, ale
Chcę być w mamcie. Chcę być w mamcie.
nawet to jest lepsze mamcie, bo jest mamcie w domu, jeszcze tego nikt nie wymyślił w ogóle, ale to jest sekretny, tajny sekret i nie proszę tego nie mówić.
Aha.
My w ogóle, jeśli odpalimy ten serial, no to są dwie opcje, albo pan, albo pan <laughs> zginie, albo, ale co, nie wiadomo, albo ten, albo ten serial osiągnie sukces i go wypuścimy, bo pokażemy go grupie pięciu osób i jeśli będzie im się podobało, to będzie okej.
O nie!
Dobrze, no to yy, do widzenia, proszę, ma pan tą walizkę, zaczynam teraz. Do zobaczenia, a teraz zapraszam.
Do widzenia.
Teraz zapraszamy na koncert Dody w Opolu, dwa tysiące siódmy rok. <laughs>